Bóg nigdy do niczego nie zmusza. Jeśli spotykam kogoś, kto mi mówi, że musiał pójść do zakonu albo że został przymuszony, zgwałcony przez Pana Boga, że Bóg wszedł w jego życie z butami, to ja wiem, że to nie jest Duch Święty. Dlatego, że Duch Święty jest duchem propozycji. Jezus zawsze pytał, co chcesz, żebym ci uczynił. To najmocniej widać w takim fragmencie, kiedy jest pierwsze tąpnięcie w nauczaniu Jezusa, w reakcji na to nauczanie. To jest Jan szósty, rozdział sześćdziesiąty szósty werset. Bardzo łatwo zapamiętać, bo to jest Jan i trzy szóstki. Kiedy Jezus mówi, będziecie jedli moje ciało, będziecie pili moją krew. I nagle jest napisane, że większość ludzi odeszła, już z nim nie chodziła. Nie, nie możemy się im dziwić. Kiedyś o tym mówiłem parę miesięcy temu, że Żydzi nie mogą spożywać krwi i że to nie jest przegłosowane przez Kneset czy przez parlamentarną większość, tylko Bóg powiedział, nie będziecie spożywać krwi. I nagle przychodzi jakiś przybłęda z Nazaretu. Oni nie wiedzą, że to jest Jezus Chrystus, Syn Boga żywego. Mówi o sobie, że jest Synem Bożym, że jest Mesjaszem i mówi, będziecie pili moją krew, oni nie mogą pić krwi. I wtedy te tłumy odchodzą. I zobaczcie, gdyby Jezus był rasowym politykiem, to by podbiegł do apostołów i powiedziałby, panowie, poczekajcie, ja wam wszystko wytłumaczę, to jest y, prorocza zapowiedź mszy świętej, Eucharystii, nie? Czy to jest ciało i krew? A Jezus podchodzi do uczniów i, czyli do ludzi, którzy zaryzykowali wszystko, zostawili wszystko, żeby za Nim pójść. Kariery, rodziny, mm, rzucili sieci i poszli. Źródło utrzymania, po prostu no, wszystko na jedną szalę. I On podchodzi do nich i mówi tak, panowie, czy i wy chcecie odejść? To jest dopiero wolność. To znaczy Duch Święty to jest duch propozycji, a nie przymusu. Bardzo często rozmawiam z ludźmi, którzy mówią mi, jak rodziło się ich powołanie i mówią, że to, że to był ogień, który palił ich serce, ale to nigdy nie było na zasadzie Boga, który stoi i mówi musisz. To nie jest lider e, jakiejś takiej dysfunkcyjnej wspólnoty, który mówi musicie dawać dziesięcinę, musicie się modlić, musicie. Jeśli chcesz, Jezus mówi. E, Ksiądz Józef Tischner, ksiądz profesor Tischner mówił, że wolność, którą Bóg nam daje, to, jest, to są kajdanki, które założył sobie na ręce. To znaczy, ja mogę zrobić wszystko z tą wolnością, a Bóg nie chce mnie stłamsić, nie chce mnie zgwałcić i to jest rodzaj kajdanek, który sobie założył. Natomiast jest jeden fragment w Piśmie Świętym, kiedy Bóg mówi, że będzie zmuszał. To jest mocny opis, kiedy Jezus opowiada o tym, że król wydaje ucztę syna, ucztę weselną. Czyli zobaczcie, jest weselna uczta syna, nie byle co, i wysyła zaproszenia do V I P-ów.
Zaprasza ich na ucztę weselną syna do Pałacu Królewskiego. I co się okazuje, że Kowalski nie może przyjść, bo akurat ma jakieś tam y, interesy, robi w nieruchomościach. Nowak mówi, że nie może przyjść, dlatego że spotkał kobietę swojego życia. Jakimowicz, dlatego że ogląda jakiś serial na Netflixie i się wciągnął. Prawda jest taka, że staje się taka bardzo dziwna rzecz, to znaczy ludzie nie odpowiadają na zaproszenie króla. Mówią, nie przychodzimy na ucztę i tam każdy się wymawia. Nie? Jeden kupił parę wołów, drugi, drugi ma jakieś sprawy rodzinne. I wtedy Bóg reaguje w zdumiewający sposób, bo Jezus mówi, że król wtedy wysyła sługi i każe im mówić tak. Tu zacytuję, żeby nie skłamać. To jest Łukasz czternaście, dwadzieścia trzy. Wyjdź na drogi i między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Zobaczcie, jakie to jest mocne, że Bóg jedyny raz mówi, że zmuszaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Kogo do tego wejścia ma zmuszać? Jest napisane ubogich, ułomnych, niewidomych, chromych. To znaczy, że Bóg nie wyobraża sobie takiej sytuacji, żeby jego niebo było puste. Zrobi wszystko, żeby to nie było, żeby nie było, było pełne. Ja kiedyś dostałem taką dedykację i teraz jak mam jakieś spotkanie autorskie, to też często to ludziom wypisuję, bo pamiętam, że przed laty na spotkaniu autorskim ktoś napisał: Jezus nie wyobraża sobie nieba bez ciebie. I pamiętam, że te słowa bardzo mnie dotknęły. I to jest właśnie dokładnie to, że ja nie chcę, żeby mój dom był opuszczony. Jest uczta weselna mojego syna i chcę, żeby ten stół był pełen. Co więcej, to jest małym druczkiem i to jest taki na deser. Sam Jezus mówi, jak będzie wyglądała ta, ta uczta. On mówi, ja, Syn Boży, przepaszę się i będę wam usługiwał. I to jest rzecz, która od wielu, wielu lat rozkłada mnie na łopatki. To znaczy, ja nie mam argumentów, który mógłbym przebić tę ofertę, kiedy Jezus, Syn Boży, mówi, że niebo będzie polegało na tym, że On będzie nam usługiwał. No nie znajduję słów, bo żeby, żeby to opisać, nie ma religii, w której Bóg zniżyłby się do takiego poziomu, zszedłby na ziemię, do poziomu właśnie rzemykał sandałów i powiedział, że niebo będzie polegało na tym, Marcin, że ja będę najpierw będę ci mył nogi, yy, czyli zrobię dokładnie to samo, co zrobiłem w czasie ostatniej wieczerzy, a potem przepaszę się i będę wam usługiwał. Bóg, który nie lubi przymus- przymusu, w jednym wypadku mówi, będę zmuszał do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Mam nadzieję, że spotkamy się w niebie i że to niebo będzie pełne, dlatego że Bóg nie wyobraża sobie pustego miejsca przy stole.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.